Misja, pasja i ogromna odpowiedzialność. Pan Janusz, na co dzień kierownik oddziału Kasy Stefczyka w Żywcu, udziela się czynnie w Ochotniczej Straży Pożarnej.
trzynaście lat jestem ochotnikiem straży, czy już zaczynałem od młodych swoich lat. Obecnie również jestem prezesem tej jednostki,
Jednostka w Lalikach koło miejscowości Milówka. Właśnie tutaj pan Janusz pełni służbę strażacką. Godziny ćwiczeń, stres i oczekiwanie na wezwania. Zawsze w pełni gotowości, nawet gdy są to tylko ćwiczenia.
bo gdy się wjeżdża do takiego pożaru, gdzie przyjeżdżamy na miejsce, nie wiemy, co zastaniemy, co spotkamy, jakie ofiary ewentualnie e, będą na miejscu. Jest o wiele wyższa ta adrenalina.
Odebrane wezwanie, błyskawiczna reakcja i pęd do miejsca zdarzenia.
Jeżeli się syrenę usłyszy, no to się stawia ponad wszelkie obowiązki. To jest jakby wtedy priorytet iść dla ochotnika strażaka, ratować życie innym, pomóc przede wszystkim w ratowaniu dobytku.
Tym razem w trakcie ćwiczeń trzeba było walczyć z ogniem, który rozprzestrzenił się w drewnianym kościele.
Jeżeli chodzi na takich obiektach sakralnych, zabytkowych, to oprócz tego, żeby uratować, to też również trzeba jak największą część zabezpieczyć.
Wynoszenie ofiar, walka z wysoką temperaturą i zadymieniem. Tym razem akcja zakończyła się pomyślnie.
Oprócz po prostu właśnie tutaj ćwiczeń i pomocy ludziom, my również krzewimy edukację, pomagamy, udzielamy się w tej miejscowości, dbamy tutaj też o lokalne środowisko.
Pan Janusz oprócz pracy zawodowej w kasie Stefczyka zajmuje się działaniem kulturalnym i społecznym.
Mogę promować zarówno w pracy podstawowe zasady bezpieczeństwa i na odwrót mogę proponować, proponować i promować skok Kasy Stefczyka w szeregach O S P naszej miejscowości.